Sąsiedzie, zobaczymy się po drugiej stronie.
Ale co? Jak po drugiej stronie? Dobra, widzowie, co? Nie, dobra, nie. Ja piję potkę i idę za nim do tego portalu. Mam nadzieję, że jak przejdę, to tam też po prostu będę miał tą potkę. Okej? Jestem.
Okej, idę za tymi blokami złota do władcy.
Mam niewidzialność.
No, nie wiem.
On będzie szedł.
Muszę chyba iść, bo nie ma innej opcji.
On idzie. Muszę iść za nim.
Po prostu nie mam już wyboru. Nie wiem, po co mnie wzywa, ale się domyślam.
Ała, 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 o nie.
No, myślę, że coś słyszałem.
Tak. Nie, nic nie słyszałeś, nic nie słyszałeś, na pewno nic nie słyszałeś.
Nie wiem, dziwne, ale okej. Idziemy do pałacu.
Jakiego pałacu?
W takim razie.
O czym on mówi? Jak widzicie, nie widać, nie? Więc to jest dobrze. Ja będę po prostu szedł krok, krok, krok w krok za nim. O!
Znam już całą trasę na pamięć, ale no to, co on mi każe, to zobaczymy. Czuję, że to będzie grube. Podoba mi się to.
Jakie grube. Podoba mi się to. No, ciekawe.
Znaczy, no, nie podoba mi się, ale muszę to zrobić, bo inaczej będzie i tak koniec, więc
O kurczę.
nie ma co. Co jest? Czuję jakby ktoś tu był.
Proszę, idź stąd. Idź stąd. Jest.
Nie wiem, dziwne wrażenie mam.
Jezu Chryste.
Znowu.
Uff, Jezu.
Dobra, idę tam szybko.
Przestraszyłem się.
Zobaczymy, co tam jest.
O Jezu. Prawie wpadłem do lawy.
Wiem dokładnie, gdzie znajduje się zamek. Strasznie dziwne jest to, że mówię sam do siebie znowu. Ale czy mam jakiś inny wybór w sumie? Dobra, schodzimy. Okej, będę musiał zdobyć bloki. Mam nadzieję, że władca jakoś mi je da, ponieważ no... Nie wiem. Władco, ej, daj mi jakieś bloki, bo muszę się dostać na górę. Nie mam jak się tam dostać.
O nie. Nie mów, że mnie słyszano.
Ej.
Proszę cię.
Sąsiedzie, wiem, że gdzieś tu jesteś, ale nie idź za mną lepiej, bo to się dla ciebie naprawdę źle skończy.
Ta no. Bla bla bla.
Ale jeżeli chcesz ryzykować, to proszę bardzo.
Myślisz, że ci uwierzę? Ta myślisz, że ci uwierzę?
Dobra, jak ja mam się tam dostać?
Chłopie. Ty jesteś chyba na głowę upadł.
Okej, dostałem stack potek. Tego szybko dajemy sobie je. Nie ma co się patyczkować.
Dobra.
O, wchodzimy na górę.
Jeszcze tylko 3 minuty.
Znam na szczęście drogę. Pływamy.
Wpływam, jestem już praktycznie na samej górze.
Dobra, już prawie jesteśmy.
Jeszcze mam 30 potek, może się przydadzą.
Już prawie jesteśmy.
Okej, chyba zgubiłem sąsiada. On nie miał potki raczej. Tego nie wiem, jak się tu dostać też. A ja już wchodzę na górę. Jezu, nienawidzę tego więzienia tak szczerze, ale znowu muszę tu być.
O nie. Widać mój ogień.
Dobra, jakby się tam przedostać na górę? Myślę, że trzeba będzie zrobić lekki parkour.
Jak on mnie nie widział?
No i co?
Przecież on musi być ślepy.
Jesteśmy tutaj, prawda, Zbyszek, który niestety
Dobra, już.
na górę.
Okej, teraz
Chyba go zgubiłem.
po drabinkach musimy wchodzić.
Dobra, więc...
Oj. On spadł.
O! Ała, dobra, nie skomentuję tego, już wracam.
Dobra, chwila.
Jeszcze raz wchodzimy sobie.
Ja szybciej muszę wejść. Ja muszę po prostu wejść szybciej od niego.
Okej, a ta drabina zepsuta, już mnie denerwuje. No władca ta... Dobra, ta drabina to jest tragedia.
<laughs> Jezu.
Może kiedyś mi się uda po niej wejść.
Tragedia, chyba ty jesteś tragedią.
Okej, jestem.
Ty jesteś tragedią.
Okej, jaki był teraz kod? Chyba taki, tego co pamiętam.
Środek. Okej, nie.
Dokładnie. Dobra, więc wchodzę.
Okej.
No i jestem na miejscu. Trochę się boję, ale no dobra.
Dobra, chwila. Ile mam jeszcze minuty?
Witaj, władco. Przybyłem na rozkaz.
Wiesz, co teraz musisz zrobić. Musisz pozbyć się tego dziobaka.
Nie.
Tak mnie denerwuje. Masz się go pozbyć, rozumiesz?
Ale...
Nie ma żadnego ale. Masz się go pozbyć. Już. Już.
Tak jest, panie, a mogę wziąć rzeczy, bo nie mam nic. Prawda.
Bierz.
Okej.
Bierz i pozbądź go raz na zawsze.
Co on bierze? Co to jest? Co on Co?
Dziękuję, panie, biorę całe wyposażenie. I władco, więc ja idę wykonać rozkaz.
Nie. Potka mu wypadła. Kurczę.
Zdobądź go dla mnie.
To zdobądź go?
Mam tego.
Co on mówi?
Chcesz go żywego czy trupa?
Ja uciekam. Ja uciekam.
Trupa. Masz się go pozbyć.
Dobra, postaram się, więc to ja idę.
Ja uciekam. Szybko. Gdzie jest ta dziura?
Okej, lecimy. O kurde, to bolało.
Gdzie jest ta dziura?
Dobra, dobra, spokojnie, władco.
Nie widzę tej dziury.
Muszę wrócić po niego na Kolofobowice. Więzienie już tyle przeżyło. Dobra, gdzie to było wyjście? Już nie pamiętam.
Muszę szybko.
Dobra. Tu coś się sprzeciwia. Dobra, już, już, spokojnie, władco.
Tutaj?
Szybko, gdzie było to wyjście?
Jezu.
Gdzieś, o tutaj.
No dobra, wkopię się.
O Jezu. Dobra.
Gdzie jesteś?
Uciekłem, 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 uciekłem.
Sąsiedzie, wiem, że tu jesteś.
Dobra, wpłynąłem tu. Szybko. Szybko, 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 biegnij, biegnij. Dobra, jestem tu. Szybko, szybko, szybko. Jezu. Szybko, szybciej kop. Czemu ja to tak wolno kopię? Szybko. Jezu. Okej, kurczę. Niewidzialność mi się skończyła. Jak spotkam go po drodze, to będzie słabo. Nie mam już niewidzialności. Dobra. O nie, gaz do mnie strzela. Muszę iść, szybko. Szybko. Dobra. Nie, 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 nie. Proszę, gaz. Spokojnie. Co ja ci robię? Jeszcze szkielet. Nie. A! Ile tych gastów? O, zabiłem gasta. Przeczytałem achievement. Jezu, chociaż tyle. Proszę, jak tu się dostać? Szybko, szybko, kop to, kop to, kop to. Szybko. Portal. Widzę portal. Jest odpalony. Hop. Dobra, doleciałem. Dobra, wchodzę. Jezu Chryste, całe szczęście. Przeżyłem. Wow, dobra, i jestem już. Szybko. Szybko uciekam. O nie. O kurczę.
O, przeszłem.
O nie.
O, sąsiedzie, czekaj, coś ci chcę powiedzieć.
Tak, powiedzieć, jasne, no, co tam?
Tylko chcę ci powiedzieć tylko, że mogłeś mnie posłuchać.
Co się dzieje?
Teraz muszę zakończyć.
To, co robisz, jest nieodpowiedzialne. Na twój wiek nie sądziłem, że będziesz robił takie coś. To po
Tak szczerze,
prostu to, co robisz, to jest niemądre.
ty tu jesteś tą złą osobą. Musisz odejść.
Ja jestem tą złą... O kurczę. Ja jestem tą złą osobą, tak, ja.
Myślałem, że jesteś inny. Myślałem, że jesteś inny.
No, ja też myślałem, że ty jesteś inny. Nie poznaję ciebie, sąsiedzie, naprawdę.
Ja cię chciałem ostrzec, a teraz muszę cię zabić.
Na początku, jak się poznałem, to myślałem, że jesteś dobrą, normalną osobą. A teraz to nie wierzę, że ty naprawdę taki jesteś.
Ja taki nie jestem, ale ty musisz umrzeć, no. Już nie ma innej opcji. Mówiłem, że go zdenerwujesz. Trzeba było mnie słuchać.
Jakbym cię posłuchał,
Rozum, że jakbym cię teraz nie zabiję, to umrzemy obaj. Dlatego proszę, zatrzymaj się.
ja na pewno nie umrę. Słyszałem, co on do ciebie mówił. Jeżeli ty mnie zabijesz, to przeżyjesz. Mi on może coś zrobić, ale najpierw się zajmie tobą, że nie wykonałeś poprawnie tej misji, więc ja na razie ucieknę przed tobą.
Właśnie.
Jezu, jak ty daleko jesteś, o Boże!
Czekaj.
Jezu ale nie. Co to było?
Będziesz musiał i tak wrócić na Kolofabowice jeszcze.
Ta, no, nie, do niezobaczenia.
A ja będę czekał.
Nie wierzę w tego człowieka, to jest naprawdę niesamowite. On jeszcze on mi darował. Tylko teraz najważniejsze pytanie. Czy jak go naprawię, to czy będzie taki sam? Na pewno muszę pozbierać drewno i będę musiał wyruszyć do Netheru, żeby pozbierać glowstone. Będę musiał jeszcze zdobyć to mleko. Czemu jest noc? Czemu jest noc? Ja się zastanawiam. Nie podoba mi się to. Chwila. To jest ta wioska, ona jest fajna przecież. Więc o! Co to było? Chwila. Tutaj mogą być jakieś rzeczy. O właśnie, jedzenie. Jejku, jedzenie mi się kończy. Z tej wioski tu nic nie ma. Tu szkielet. Jezu, najbardziej się denerwuję o to jedzenie. Już naprawdę mi się kończy. Ja zrobię może tak. Tak mi będzie łatwiej, ale w sumie jakoś tak. O, chwila, tu jest jakaś jaskinia. Potrzebowałbym lawy, żeby zrobić ten portal do Netheru. Co? O! Creeper! Czemu Creeper nagle wybuchł? Okej, nie podoba mi się to, nie podoba mi się, nie podoba mi się. No i strzelają pewnie pioruny, no.
Dobra. Odpływam stąd jak najdalej. Więc ja będę płynął i widzimy się, jak gdzieś dopłynę. Jezu. Nie wiem, co jest z tymi piorunami nie tak. Ale dobra, to ja będę szedł dalej. O, albo nie, jednak idę dalej. Widzimy się, jak może znajdę coś ciekawego. Dobra, szłem i znalazłem wioskę, więc w sumie chleb. No, pozbieram sobie jak najbardziej. Okej, i mamy cały chlebek. Golema w sumie mogę zabić. Zawsze jakieś żelazo. Tarcza mi się już kończy, więc zawsze będzie spoczko na przyszłość. Tutaj trochę tego siana. No, tutaj jest ta kopalnia, ale szukałem kopalni, żeby znaleźć lawę, ale jak mam tutaj lawę, to oczko, a chciałem lawę. Ojej, dobra, spadłem, żeby właśnie zrobić portal. A żeby zrobić portal, to niby nie jest jakoś ciężko. Wystarczy, że się ma kilka bloczków. No i już jest portal. O, jeszcze mam zapalniczkę. I cyk, mam portal. Mam portal i dobra, jestem. Wiem, że nie jestem w tym świecie, ale poszedłem tutaj po glowstone, bo jak wiecie, żeby naprawić kogoś, to potrzebny jest klocek z glowstone. Jestem na 70. kratce. Trafił się taki tragiczny wymiar, że to jest po prostu śmieszne. I mam nadzieję, że we mnie już piorunami nie będzie strzelać. I co, no na dzisiaj to tyle. Chcę przypomnieć, że jest już nasz serwer Discord, do którego zostawiłem link w opisie, więc możecie wbić jak najbardziej, zostawcie jeszcze łapkę w górę, suba i to tyle. Dzięki.